Cześć, witajcie w Małej Okrąglicy, czyli 10. odcinku Polskiej Myśli Deweloperskiej, czyli serii, w której pokazuję gry rodzimej produkcji. A dziś pogramy w Lumencraft. Gra pojawiła się 13 kwietnia 2022 roku we wczesnym dostępie na Steam i GOG. Cena bazowa to 40 zł polskich. Jest to symulacja górnika bojowego połączona z Tower Defense'em. Całość widziana od góry. Czyli tak, zbieramy kamuszki, strzelamy do robactwa, budujemy i bronimy bazę. Całość w klimacie totalnego odosobnienia i bez widoków na ratunek z zewnątrz. Ciekawostką jest fakt, że twórcy przerobili silnik Godot, czyli to jest taki open source'owy silnik, w ten sposób, że można zniszczyć każdy piksel terenu, a dodany własny system dynamicznego oświetlenia świetnie z tą destrukcją współgra. Gra została wyprodukowana przez niezależne studio 2Dynamics Games z Krakowa. Jest to chyba ich pierwsza gra i jak na debiut wyszło całkiem nieźle. Spójrzmy na garść statystyk ze strony SteamDB. 254 na 312 ocen pozytywnych, czyli to jest około 82%. Niecałe 800 osób grających w szczytowym momencie, około 200 regularnych. Jest przyzwoicie, a przypominam, że jest to Early Access. No i to są statystyki tylko ze Steama. Wydawcą jest tutaj firma Star Drifters, autorzy ciekawej produkcji, jaką jest gra Driftland The Magic Revival. Polecam przyjrzeć się również temu tytułowi. Na początek trochę o tym, co się tu w ogóle dzieje i dlaczego znaleźliśmy się w takiej sytuacji. Informacje, które teraz usłyszycie, ciężko znaleźć będąc już w grze, są widoczne w karcie w sklepie. Mamy rok 2221, a więc 200 lat do przodu. Ludzkość ledwo dyszy, żyją bez prądu, światła i perspektyw na lepsze jutro. Ale przypadkiem odkryto nowy minerał, tytułowy lumen, który może nas uratować i przynieść ludzkości nowy dzień. Żaden ze zwiadowców wysłanych do tej pory po lumen nie wrócił. Jesteśmy jednym z tych dzielnych kopaczy. No i ruszamy. Szybko okazuje się, że nie jesteśmy w podziemiach sami. Musimy walczyć o przetrwanie, co robimy za wszelką cenę. Tyle opisu. Zagrajmy. Do wyboru mamy 6 oficjalnych map, po 2 na 3 tryby. Mamy piaskownicę, gdzie są wszystkie aspekty gry i bronimy się przed kolejnymi falami wrogów. Przygodę, gdzie jesteśmy zdani sami na siebie i to, co znajdziemy.
I wyzwanie, którego nazwa mówi sama za siebie. Jest to fajnie podzielone. Piaskownica jest długa. Mapa pierwsze starcie to około 4 godziny rozgrywki, a można by pomyśleć, że to jest jakaś rozgrzewka. Przygody są trudne, trzeba ważyć każdy krok, a wyzwania trochę mnie zawiodły, są za łatwe i za krótkie. Ogólnie jest tego trochę mało, niby są mapy z warsztatu Steam, albo sami możemy coś stworzyć, ale to nie to samo. Prosimy o więcej, kochani twórcy. Jest też trening, który należy zrobić, inaczej możemy się poczuć trochę zagubieni, bo w normalnej rozgrywce zdani jesteśmy już sami na siebie. Niezależnie od trybu sterujemy pojedynczym bojowym górnikiem i jedziemy z tym metalem. I tu od razu muszę zacząć narzekać. Okropnie nieintuicyjne jest tutaj sterowanie, a mówię to jako fan twórczości firmy Piranha Bytes. Samo chodzenie jest ok, ale na przykład ta maciupeńka brązowa kropeczka robiąca za celownik i kierunek, w którym jest zwrócona nasza postać, sprawiła, przynajmniej mi, wiele problemów. Często znikała mi z radaru, szczególnie przy większej nawale. No i ekran przypisywania klawiszy czy akcji, niby jest instrukcja, ale na przykład za, za długo moim zdaniem trzeba przytrzymać ten klawisz szybkiego przypisania. Źle moim zdaniem jest też zrobione sterowanie w ekwipunku. Na przykład, żeby przypisać jakiś przedmiot, musimy najpierw być na jego polu, a żeby to zrobić, musimy używać scrolla lub klawiszy Q i E. Nie da się kliknąć go myszką. Ile to razy myślałem, że przypisałem coś na szybko, a okazało się, że tego nie ogarnąłem. Co dziwne, gdy klikamy przypisany przedmiot, na szybko przedmiot, otwiera się ekwipunek. Jeśli już przez to przebrniemy i wybaczymy, jest dobrze, a nawet bardzo dobrze. Wrogów jest cała masa rodzajów, od małych i głupich robaczków po ogromne golemy, które upadając niszczą wszelkie zabudowania. Podoba mi się ta różnorodność. No i te robaczki, broniące chyba lumenu, atakują wszystko i wszystkich, których wyczują. I tu wchodzimy my, dzielni, bojowi górnicy, chcący przywrócić ludzkości lepszą egzystencję. Aby to zrobić, musimy zbudować bazę i umieć ją obronić. Podstawową ochroną są wieżyczki obronne. Tutaj jest trochę słabo. Mamy tylko dwa rodzaje, to jest snajperską i z karabinem maszynowym. Bazę chronimy też segmentami murów, nie zapominając oczywiście o bramie. Głównym ośrodkiem, który musimy chronić za wszelką cenę, jest reaktor zasilany lumenem i wokół niego budujemy naszą bazę. Do budowy potrzebujemy oczywiście surowca, a jest nim tutaj po prostu metal, jaki? Nie wiadomo. Drugi z surowców, lumen, używamy do ulepszeń. Wszystko zdobywamy wiercąc ściany. Bardzo łatwo jest rozpoznać, które są które. Mamy też je odpowiednio pokolorowane na mapie. Trzeba tylko uważać, żeby się nie dokopać do lawy, bo ta zalewa wszystko i wcale nie znika. Czasem też przy kopaniu z jeszcze niższych podziemi wypełzają robale.
Różnorodność budynków jest spora i dobrze dobrana. Jest tego naprawdę dużo. Trzeba uważać, na co się wydaje, bo metalu zawsze brakuje. Mamy arsenały, gdzie produkujemy różne, coraz to potężniejsze bronie, apteczkownie, narzędziownie czy laboratoria do ulepszeń. Są to nazwy własne, w grze nazywają się oczywiście inaczej. Wszystko posiadające bardzo dobre animacje. Muszę powiedzieć jeszcze o jednym. W grze mamy fantastyczne udźwiękowienie. Muzyka i efekty świetnie współgrają. Kudosy za to. No i tak sobie żyjemy, od fali do fali. Dobra, pora więc na standardowe czepialstwo. Poza sterowaniem, ekwipunkiem jest parę rzeczy, które mnie ubodły. No to lecimy. Wspomniane już piksele. Czasem po wydobyciu zostają takie malutkie smugi, na których blokuje się nasza postać albo nie idzie nic zbudować. Musimy się wtedy mocniej przyjrzeć, żeby to wyczyścić. Dalej idąc, głupie robale. Czasem jakieś resztki z fali gdzieś daleko się zblokują i aby wszystko wyczyścić, musimy ich szukać. Na szczęście nie trzeba tego robić od razu, kolejne fale i tak nadciągają. Jak już jesteśmy przy wrogach, przy hordach 500+, gra nie wytrzymywała i bardzo mocno lagowała. Co prawda nie mam najnowszego PC, ale powinien spokojnie sobie poradzić nawet z taką nawałą. Dalej, zbieranie leżących surowców. Są one przyciągane jakimś magnesem czy magicznym odkurzaczem, ale jak idziemy za szybko, to się nie zbiorą, tylko polecą w siną dal. Poza tym niektóre odłamki ciężko jest odróżnić od rzeczywistego surowca. Czasem gdzieś szedłem po coś zupełnie nadaremno. Jeśli już mówimy o rzeczach trudnych do odróżnienia, to zdarza się, że nie można odróżnić wroga martwego od żywego. Musimy wtedy patrzeć na mapę albo oczekiwać sygnału dźwiękowego atakujących wrogów. Kolejna rzecz, gdy coś budujemy, to niech was ręka broni, by wejść na teren, gdzie ma stanąć budynek. Dron, który to robi, zamiast poczekać, od razu rozsypuje metal, który miał przygotowany na ten cel i obrażony wraca do reaktora. Na koniec pierdoła, mamy w grze przynajmniej jedno nieprzetłumaczone okno. To jest to, gdy wychodzimy już z niej i proszeni jesteśmy o potwierdzenie tegoż wyjścia. No i jeszcze taka mała rzecz, zamiast space mogłaby być już nasza rodzima spacja. Tyle czepialstw. No to pora na podsumowanie. Bardzo mi się podoba art style i ogólnie grafika w grze. Gra ma też świetne udźwiękowienie. System oświetlenia, przypomnę, stworzony przez twórców od zera, robi klimat. Cały czas czujemy, że gdzieś tam jest to zagrożenie, mamy takie uczucie zaszczucia wręcz i oczekiwania, że tylko wychylimy się poza obręb światła.
Bawiłem się naprawdę dobrze, zawsze było co do roboty. Na coś się zbierało ten metal i lumen, czy to była odbudowa, czy kolejne ulepszenie. Nawet mimo kłopotliwego sterowania i dziwnego poruszania się po ekwipunku i tej przeklętej brązowej kropki. Czego mi zabrakło najbardziej? Chyba generatora map losowych, też z losowymi falami. Albo jakiejś kampanii fabularnej. Pamiętajmy jednak, że jest to early access. Wszystko przed nami. Ja powtarzam, bawiłem się dobrze, ale na razie usiądę i po prostu poczekam na więcej. To był 10. odcinek Polskiej Myśli Deweloperskiej, czyli serii, w której pokazuję gry rodzimej produkcji. Dzisiaj była to gra Lumencraft od 2Dynamics Games do spółki z Star Drifters. Pięknie dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć!